Bajkowa TV to kraina pełna dziecięcych marzeń i uśmiechów. Twoje dziecko znajdzie tu bajki z różnych kategorii, edukacyjne, bez przemocy oraz seriale dla najmłodszych, które może oglądać za darmo. Wejdź i oglądaj na www.bajkowa.tv.
Hutosie! To my!
Co kto lubi.
Cześć! Dżoa lubi wszystkich, Dżoa lubi. <laughs> Co to? A, Ara wie wszystko. Ara wie. <laughs> Cześć, cześć! <laughs> Ufajcie moi! <laughs> Oj, ale gdzie on jest? <laughs> Jest, jest! Nado też! <laughs> Cześć! Chodźmy! Chodźmy!
Przed nami kolejny piękny dzień. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
Cześć, Dudu, cześć, cześć, cześć! Dudu przyjechał! Dudu! Ara kocha Dudu. Ara wie wszystko. Ara wie wszystko. Ara bardzo lubi książki.
Ara lubi książki?
Ara,
jesteś wspaniała! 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 Ja też już wiem. <laughs> Już wiem, co ja lubię. <laughs> Zaufajcie moi. Moja bardzo lubi piłkę.
Moja i Nado lubią piłkę. Ara wie wszystko.
To świetnie!
Moja i Nado jesteście wspaniali!
Wspaniali! Wspaniali! Wspaniali! Wspaniali! Hej, słuchajcie, ja wiem, co lubi Joa.
Joa!
Proszę, Nado.
O, proszę, moja.
A Joa lubi jabłka, wiecie?
Joa lubi jabłka. Teraz wiem. Ara wie wszystko.
O, Joa, jesteś wspaniała!
Wspaniała! Wspaniała! Wspaniała!
Mhm. Czy wszyscy przynieśli to, co lubią?
Tak!
Ara, co ty lubisz?
To! Ara lubi książki, my to wiemy.
Ara lubi książki, my to wiemy.
Moja i Nado, a co wy lubicie?
O, to!
Moja i Nado bardzo lubią piłkę.
Moja i Nado bardzo lubią piłkę.
A Dżoa?
Ja to.
Dżoa lubi jabłka, my to wiemy.
O, więc wszyscy wiecie, co lubią inni, prawda?
Tak.
Hej, jesteśmy! <laughs> O,
Książki?
O, książki. O.
Ara bardzo lubi książki. <laughs>
O, to Ara lubi książki.
Ara lubi, lubi.
O, już tęsknię za nią.
Ja też, też.
O, piłka.
Moja lubi.
Nado też.
My lubimy piłki.
A, Moja i Nado bardzo lubią piłki. O, tęsknię za moją i Nado. <laughs> Moja i Nado ucieszą się z piłki. Bardzo się ucieszą. <laughs>
Ara ucieszy się z książek. <laughs> Ucieszy się!
Ucieszą się!
Ucieszy się!
O, Aro, to ty?
O, Moja, to wy? <laughs> Ara wie wszystko. Tada!
Zaufaj moi! <laughs> Tadam! O, Nado, odwróć się.
<laughs> Ale spotkanie! Ale spotkanie!
Ara bardzo lubi książki. O!
<laughs> Moja i Nado lubią piłki. Proszę bardzo.
O, piłka! O, Nado!
W porządku?
O, w porządku? O, raz,
Raz, dwa.
O,
Jap, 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 jap.
O, jabłko!
O!
Dżoa lubi jabłka, bardzo lubi.
Dżoa lubi jabłka, Dżoa je lubi.
Joa!
Cześć!
Ara wie wszystko. Wie, że Joa lubi jabłka.
Dziękuję. Ja też coś mam. Tadam!
O! Ile książek! Joa, dziękuję ci.
To wspaniale, że pamiętacie o swoich przyjaciołach.
Proszę pana.
A, chcesz wiedzieć, co ja lubię?
Tak.
Najbardziej lubię moich przyjaciół z wioski Hutos.
Hutosie!